Cześć Wam! Dzisiejszy filmik będzie inny od wszystkich, ponieważ dzisiaj powiem Wam, jak zakamuflować zniszczenia i jak sprawić, by włosy wizualnie wyglądały zdrowo. Zniszczyć włosy jest bardzo prosto, niestety już z ich późniejszą regeneracją jest nieco gorzej. Bardzo często dochodzi do nieodwracalnych zmian, które niestety uratuje tylko cięcie. Ale co w sytuacji, kiedy wszystkie włosy są zniszczone? Przecież nie ogolimy się na łyso. Dlatego dzisiaj przekażę kilka rad, które pomogą Wam przynajmniej wizualnie polepszyć efekt tych włosów. Po pierwsze, zaczynamy od mycia. I tutaj pokażę Wam produkty, które idealnie sprawdzą się w regenerowaniu bardzo zniszczonych włosów. Odbudowują wewnętrzną strukturę włosa i podnoszą ich poziom nawilżenia. Są bardzo wydajne i przepięknie pachną. Obserwuję efekty u moich klientek i są zadziwiające. Ich minusem niestety jest cena, bowiem zestaw kosztuje około trzysta złotych. Jeżeli nie chcecie wydawać tyle pieniędzy na drogie produkty, możecie zajrzeć do mojego poprzedniego filmiku, jak sprawić, by włosy rosły szybciej i zajrzeć do punktu dziewiątego. Fajnie by było, gdybyście przepłukali na sam koniec włosy zimną wodą, dlatego że łuski bardziej się wygładzą i włosy będą gładsze i błyszczące. I już robię się monotematyczna w tym temacie, ale punkt drugi, tym razem drugi, to strzyżenie. Nie ma nic gorszego jak poszarpane włosy na końcach. To one sprawiają, że wizualnie włosy wyglądają jeszcze gorzej niż bardzo często jest to w rzeczywistości. Dlatego bardzo ważne jest, żebyśmy obcięli najbardziej zniszczone końcówki, nawet dwa trzy centymetry, wyrównali włosy do jednej linii, wówczas włosy będą wyglądać zdecydowanie zdrowiej. Punkt trzeci. Wybierajmy modelowanie zamiast prostownicy i fal. Tutaj jest to zdecydowanie łagodniejsza opcja, ponieważ prostownica i lakówka bardzo mocno niszczą włosy. Modelowanie jest dużo łagodniejszą formą i również przynosi podobny efekt. Dzięki modelowaniu możemy uzyskać bardzo ładny kształt fryzury, możemy odbić włosy od nasady, a także wygładzić końce. Jest to troszeczkę trudniejsza forma niż prostowanie włosów, ale na pewno sobie dacie z tym radę. Bardzo ważne, żeby przed modelowaniem używać środka termoochronnego, który będzie dbał o Wasze włosy i zabezpieczy je przed wysoką temperaturą. Punkt czwarty. Lubicie, kiedy Wasze włosy są odbite od nasady, a nie potraficie tego zrobić na szczotce? Nic się nie dzieje, ponieważ mam dla Was coś fajnego.
Oto urządzenie do wytwarzania waty cukrowej. To jeden z najwspanialszych smakołyków, jakie wymyślono.
A są to wałki rzepowe, które są bardzo proste w użyciu. Możecie nawinąć je na włosy, a następnie zrobić make-up i ściągnąć wałki i będziecie mieć bardzo fajną fryzurę.
Jak widzicie, jest to bardzo proste, to jest mega wygodne, że wałki się same trzymają, nie trzeba żadnych klipsów i tak jak mówiłam, wystarczy teraz zrobić makijaż, to też jest dużo łatwiej, ponieważ włosy nam nie lecą na twarz. Ja bardzo często właśnie wykorzystuję tę metodę przed jakimś wielkim wydarzeniem albo fajnym wyjściem. Bardzo ważne, żebyście uważali na włosy podczas odwijania, żebyście nie szarpali wałków, tylko żebyście je ściągali bardzo delikatnie, żeby nie powyrywać włosów, bo jak wiadomo, włosy zniszczone są jeszcze bardziej delikatne niż włosy normalne. Punkt piąty. Zainwestuj w dobry nabłyszczacz. Ja uwielbiam ten z Kevina Murphy'ego, który posiada złote drobinki, które przepięknie odbijają światło. Nieważne, czy Twoje włosy są suche i matowe, po użyciu tego nabłyszczacza nabiorą bardzo dużo blasku i zdecydowanie polepszy się ich wygląd. Ten nabłyszczacz dostaniemy również w fioletowym kolorze, który jest przeznaczony do zimnego blondu, ale osobiście go odradzam, ponieważ uważam, że nie działa tak fajnie jak ten poprzedni. Na sam koniec powiem tylko, żebyście nie rozczesywali zniszczonych włosów na mokro, ponieważ wtedy są najbardziej podatne na zniszczenia. Dzięki wielkie za oglądanie, to już wszystkie pięć punktów. Do zobaczenia, cześć!